Babciu, czy ty się dobrze czujesz? Ja znowu. Babciu, co tam robisz? Raz. Babciu, czy możesz na podwórko? Nie, masz zadania domowe. No ale proszę, no ale proszę. Nie, bo masz zadania. Jezu, no dobra. A gdzie jest książka? Sam zaszukaj. No, nie, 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 po prostu. Okej, super, wyszłam sobie na podwórko i się pozbyłem babci. Gdzie jestem na podwórku? Co ja tu mam robić? Co ja tu mam robić? Wejdę sobie do tego i co z tego? Co to jest? Babciu, co to jest? A! Babciu, idę skakać ze schodów. Nie, ja ci nie pozwalam. No, myślisz, że to zadziała? Tak zadziała. No to patrz. Co ty, gówniarzu, robisz? <laughs> Ała! No i nie mówiłam? Ha, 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 idę skakać z samej góry. Co ty robisz? Uciekam. Co ty robisz? No chodź ty. <laughs> Chodź tu! Już skaczę. O, co tam jest? Nie idź tam! Dobra. A! Babciu, co ja mam robić dzisiaj? Idziemy dzisiaj do sklepu. Błagam, tylko nie to. Idziemy, bez dyskusji. Nie, proszę, błagam. Bez dyskusji. Jezu. Nie. O! No i co mi zrobisz? O ty gówniarzu. Idę po ciebie. Nie zostaw, nie zostaw, nie zostaw, nie zostaw, nie zostaw, nie zostaw, nie, nie, nie widać mnie.